To zabawne, jak życie może się zmienić w mgnieniu oka, jak w jednej chwili wszystko może wydawać się idealne, a w następnej wszystko może rozpaść się na milion kawałków. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj, choć wydaje się, że minęło całe życie. Miał to być dzień świętowania, dzień dumy. Mój syn kończył szkołę średnią, tę najważniejszą. Tak ciężko pracował i my jako rodzice też. Lata spędzone na meczach piłki nożnej, zebraniach z rodzicami, nocnych sesjach nauki, wszystko sprowadzało się do tego momentu. Miałem zwykłe, przeddyplomowe nerwy, podekscytowanie na myśl o tym, że zobaczę mojego syna idącego przez scenę i odbierającego dyplom. Zawsze rozmawialiśmy o tym dniu ja i moja żona. Żartowaliśmy, że będziemy płakać, choć nigdy bym się do tego nikomu nie przyznał, i że spojrzymy na siebie z dumą. Typowy rodzicielski sen. Nie wiedziałem wtedy, że mój świat zaraz wywróci się do góry nogami i że wszystko, co myślałem, że wiem o moim życiu, zaraz zostanie zniszczone. Rano w dniu ukończenia szkoły było ciepło, ale wietrznie. Mój syn Michael biegał dookoła, przygotowując wszystko, podczas gdy ja próbowałem upchnąć ostatnie balony do samochodu. Moja żona Karen jak zwykle wieki się szykowała. To nie było niczym niezwykłym, ale tamtego ranka czułem, że coś jest nie tak. Nie potrafiłem tego dokładnie określić. Ostatnie kilka miesięcy między mną a Karen było dziwne, ciche, prawie zbyt ciche. Nie kłóciliśmy się, ale czułem, że się oddalamy. Dopiero później tego dnia, tuż przed rozpoczęciem ceremonii, miałem zdać sobie sprawę, jak bardzo już się oddaliliśmy. Nie wiedziałem wtedy, że to będzie ostatni raz, kiedy zobaczę mojego syna w tej czapce i todze. Ostatni raz, kiedy będę dumny z życia, które, jak myślałem, a wspólnie prowadziliśmy. Kiedy stałem z moim synem i żoną w tłumie, ceremonia się rozpoczęła. Pamiętam dumny uśmiech na twarzy Michaela, kiedy szedł przez scenę. Moje serce pękało z dumy, nawet jeśli w dołku żołądka czułem dziwne ukłucie. To była na początku subtelna zmiana, coś małego, ale nie do podważenia. Moja żona wydawała się odległa, prawie nie zwracała na mnie uwagi, kiedy klaskaliśmy dla naszego syna. Ciągle rozglądała się dookoła, jakby na kogoś czekała. Dopiero na przyjęciu wszystko zaczęło się naprawdę rozpadać. Uroczystość się skończyła, ale dzień jeszcze nie. Zorganizowaliśmy małe przyjęcie w lokalnej sali, nic wystawnego, ale dla mnie to było ważne. Szansa, żeby świętować z rodziną, przyjaciółmi, ludźmi, którzy byli częścią życia Michaela. Chciałem, żeby to było poczucie sukcesu, dumny moment dla wszystkich. Zgromadziliśmy się wokół stołów, stukając kieliszkami i rozmawiając. Karen wciąż zachowywała się dziwnie, ale zbyłem to, może była po prostu wyczerpana. Nie była typem osoby, która to okazuje, ale wiedziałem, że wysiłek włożony w zorganizowanie wszystkiego ją przytłaczał. Potem, gdy wieczór się przeciągał, zaczęły się przemówienia. Zwykli podejrzani, dyrektor szkoły, kilku nauczycieli, nic zbyt zaskakującego. Ale kiedy przyszła kolej na rodzinę, wtedy wszystko przybrało zły obrót. Karen wstała pierwsza. Byłem przyzwyczajony do tego, że to ona przejmuje kontrolę, że to ona chwyta mikrofon i mówi za nas. Nie była nieśmiała i właśnie to w niej kochałem. Kiedy zaczęła swoją toast, jej słowa wydawały się jakieś nie takie, prawie wyuczone. Mówiła o tym, jak bardzo jest dumna z Michaela, jak bardzo wyrósł na wspaniałego młodego człowieka. Wszystko bardzo przewidywalne, ale potem zrobiła coś, na co nie byłem przygotowany. Odwróciła się do mnie, zatrzymując na mnie wzrok na chwilę dłużej niż zwykle. W jej oczach było coś dziwnego, czegoś, czego nie rozpoznawałem. Mojemu mężowi, powiedziała, człowiekowi, który wychował Michaela, który go wspierał, kochał go jak własnego. Uśmiechnęła się łagodnie i dodała. I człowiekowi, który zawsze będzie przy nim. Uniosłem kieliszek, próbując się uśmiechnąć, choć nie mogłem pozbyć się tego uczucia w żołądku. Coś było nie tak, ale nie miałem czasu, żeby się na tym zastanowić, zanim Karen usiadła. A potem, jakby wszechświat po prostu ze mnie kpił, następną osobą, która podeszła do mikrofonu, był mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Nie był członkiem rodziny, nie był krewnym. Nie był też jednym z przyjaciół Michaela. Czułem napięcie w sali, kiedy poprawiał mikrofon. Miał ciemne włosy zaczesane do tyłu z odrobiną za dużą ilością żelu. Był ubrany w elegancki garnitur, taki, który zawsze sprawia, że czuje się trochę nie na miejscu. Nie był po prostu nieznajomym. Miał w sobie aurę znajomości, jakby był kimś więcej niż tylko gościem. Witam wszystkich, powiedział. Jego głos był gładki, ale miał w sobie podtekst, który sprawił, że zjeżyły mi się włosy na karku. Jestem Greg. Znam Michaela od bardzo dawna i nauczyłem się doceniać go jako młodego człowieka, którym się stał. Ale dzisiaj chcę wznieść toast nie tylko za Michaela, ale za człowieka, który go wychował. Człowieka, który stał przy nim przez wszystko. Sala ucichła. Nie wiem, co to było, sposób, w jaki to powiedział, czy sposób, w jaki na mnie spojrzał, ale coś było nie tak. Spojrzałem na Karen, ale jej twarz była nieprzenikniona, oczy spuszczone. Za człowieka, który wychował mojego chłopca za mnie, kontynuował Greg. Zajęło mi sekundę, żeby te słowa do mnie dotarły. Człowieka, który wychował mojego chłopca za mnie. Te słowa przecięły powietrze jak nóż. Zamarłem, całkowicie oszołomiony. Wciąż trzymałem kieliszek, ale ręka mi drżała. Ukończenie szkoły mojego syna, ten dumny moment, nagle wydało mi się farsą. Zrobiło mi się niedobrze.
Każdy mięsień w moim ciele był napięty. Serce waliło mi w piersi. Stałem tam, próbując przetworzyć to, co właśnie usłyszałem. Co on, do cholery, miał na myśli? Część mnie chciała wybuchnąć, ale byłem sparaliżowany. Mój umysł pędził, nie mogłem się skupić. Nie mogłem nawet na nikogo spojrzeć, zwłaszcza na Karen. Cały mój świat wirował. A potem, jakby napięcie w sali nie było wystarczająco gęste, Michael wstał. Myślisz, że jesteś moim ojcem? Jego głos załamał się z emocji i sala zamarła. Nie krzyczał, ale jego słowa były ostre jak ostrza, przecinające ciszę. Michael, o czym ty mówisz? Wyszeptała Karen, jej twarz pobladła. Ale Michael zdawał się jej nie słyszeć. Wpatrywał się w Grigę, pięści zaciśnięte po bokach. Mam coś do powiedzenia. Coś, co zmieni wszystko. Poczułem, jak krew odpływa mi z twarzy. Mój syn, ten, którego myślałem, że wychowałem, chłopak, którego zawsze nazywałem swoim, miał zaraz powiedzieć coś, co rozerwie fundament wszystkiego, co znałem. Sala była martwo cicha, kiedy Michael zrobił krok do przodu. Słowa, które padły z jego ust chwilę później, uderzyły jak młot. Greg powiedział głosem niewzruszonym: jesteś moim ojcem. Sala eksplodowała chaosem. Ludzie westchnęli. Poczułem, jak świat przechyla mi się pod nogami. Powietrze stało się gęste od zamieszania, niedowierzania i przytłaczającego uczucia zdrady. Kolana ugięły mi się, wzrok mi się zamglił, kiedy próbowałem zrozumieć, co się dzieje. Mój syn stał tam i nazywał innego mężczyznę swoim ojcem. Greg zrobił krok do przodu. Jego uśmiech był zbyt pewny siebie, zbyt zarozumiały. To prawda, powiedział spokojnie, prawie kojąco. Byłem w życiu Michaela od bardzo dawna. Dużo dłużej, niż ci się wydaje. Te słowa cięły głęboko, głębiej, niż cokolwiek mogłem sobie wyobrazić. Spojrzałem na Karen, ale ona nie patrzyła na mnie. Jej twarz była maską winy. I nagle wszystko zrozumiałem. Późne noce, niewytłumaczalne nieobecności, dystans między nami, lata, które spędziłem, myśląc, że wszystko jest w porządku, kiedy przez cały czas ona kłamała. Mnie, Michaelowi, nam. I to był dopiero początek. Skutki były szybkie i brutalne. Przyjęcie zamieniło się w pandemonium, ludzie krzyczeli, żądali odpowiedzi. Stałem jak zamrożony, niezdolny do ruchu, niezdolny do mówienia. Michael był moim synem z nazwy, ale nie z krwi. Już nie. Twierdzenie Grigi rozbiło wszystko, co myślałem, że wiem. Czułem się, jakby to był sen, z którego nie mogę się obudzić. Nie pamiętam, jak potoczyła się reszta nocy.
Nie pamiętam dokładnych słów, które powiedziałem, ani czy w ogóle coś powiedziałem. Wiedziałem tylko, że moje życie, moje małżeństwo, moja rodzina, wszystko przepadło. To nie była tylko zdrada mojej żony. To była zdrada wszystkiego, co zbudowałem, wszystkiego, o co, jak myślałem, walczyłem. Następne tygodnie były jak we mgle. Wniesiono papiery rozwodowe. Michael i ja prawie ze sobą nie rozmawialiśmy. Był zły, zdezorientowany i nie mogłem go winić. Moja żona, teraz już była żona, wyprowadziła się. A ja zostałem sam, żeby poskładać resztki. I mimo chaosu, mimo bólu, jedna myśl ciągle wracała. Jak mogłem tego nie zauważyć? Chciałbym powiedzieć, że był jakiś wielki finał, jakiś moment, w którym wszystko nabrało sensu. Ale nie było. Życie nie zawsze daje ci zamknięcie, którego pragniesz. Odpowiedzi, na które zasługujesz. Czasem po prostu zostawia cię z dziurą, z otchłanią i musisz sam wymyślić, jak ją wypełnić. Wiem tylko tyle, że już nigdy nie będę taki sam. Człowiek, który wychował mojego syna na lepsze lub na gorsze.